Stadion Śląski, Kocioł Czarownic i ta magiczna noc Jerzego Brzęczka, być może ostatnia w roli selekcjonera reprezentacji Polski w przypadku wysokiej porażki z Holandią. Uważam, że tak właśnie będzie. Atmosfera wokół kadry przypomina te za końcówki Leo Beenhakkera, kiedy przegrywał w fatalnym stylu ze Słowenią i wtedy prezes Grzegorz Lato zwolnił go gdzieś za stadionem w obecności kamer telewizyjnych. Teraz tego nie zrobi na pewno prezes Zbigniew Boniek, ale przyszłość Jerzego Brzęczka jest bardzo niepewna. W pierwszym składzie Płacheta, nasza Pantera, mamy grać odważnie. Jak będzie? Zobaczymy. Pamiętacie, jak Wam mówiłem, że wokół transmisji meczów reprezentacji Polski pracuje no kilkaset, a może nawet i tysiąc osób. Bardzo Wam się to spodobało, w związku z tym pokazujemy Wam kuchnię. Właśnie tak wygląda to okablowanie. Mnóstwo kabli, każdy jest odpowiedzialny za coś, sam nie wiem do końca, który za co, ale generalnie bez tego żadna transmisja by się nie obyła. Także tak to wygląda. Dopiero przed chwilą otrzymaliśmy składy już oficjalne właśnie w biurze prasowym. No i Polska w następującym zestawieniu. Na bramce Fabiański, dalej Kędziora, Bednarek, Płacheta, oczywiście Robert Lewandowski. Było sporo tutaj, no może nie oczywiście, bo było sporo wątpliwości, czy zagra, czy nie. Natomiast ostatecznie jednak jest do dyspozycji. Dalej Krychowiak, Klich, Kamil Glik, Arkadiusz Reca, tak krytykowany za występ we Włoszech, Piotr Zieliński i Kamil Jóźwiak. Zwraca charakterystyczną uwagę zestawienie, czyli taki diament i znów osamotniony Lewandowski z przodu. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł na niezwykle dobrych, szybkich i przede wszystkim skutecznych w defensywie Holendrów. Holendrzy w następującym składzie, bardzo ofensywnym, zwróćcie uwagę, aż trzech, nawet to tak jest zasygnalizowane, trzech napastników, ale tak naprawdę będą atakować piątką i tutaj z, po bokach, a więc siódemką. Tak naprawdę Holendrzy w składzie Krul, Heteber, Van Aanholt, De Vrij, Wijnaldum, Malen, Memphis, Depay, Calvin Stengs, Davy Klaassen, Daley Blind i Frenkie de Jong. Także niezwykle mm, też mocna mm, jedenastka Holendrów, pomimo ilość tam problemów, przecież nie ma De Ligta, między innymi w związku z tym też e, podopieczni Franka de Boera mają swoje problemy. Jak będzie, nie wiem, ale na pewno niepokoi, że Lewandowski znów jest sam z przodu. Być może trzeba było bardziej odważnie zagrać dwoma napastnikami. Sala konferencyjna jest jeszcze pusta, ale tutaj <laughs> będzie bardzo gorąco po meczu. Mniej więcej gdzieś na tych krzesełkach będzie siedział selekcjoner Jerzy Brzęczek. No i ciekawe, czy będzie musiał się tłumaczyć z porażki, czy może pokaże wszystkim gardę i powie, wygrałem. Ale ja nie o tym. Dzisiaj na, w biurze prasowym był rozdawany taki piękny, piękna pozycja biało-czerwoni pod redakcją Andrzeja Gowarzewskiego na cześć tego Niesamowitego dziennikarza i historyka. Wspaniałe opracowanie, niestety zmarł przecież niedawno, wspaniałe opracowanie meczów reprezentacji Polski, o chociażby Śląski Kocioł Narodowy, tutaj wspominanie wszystkich meczów polskiej reprezentacji od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego aż do dwa tysiące osiemnastego. Także przepiękna pozycja, polecam ku pamięci Andrzeja Gowarzewskiego.
Z nami Michał Białoński z portalu Interia, witam serdecznie. Może tak, o covidowsko, a niestety tak, cały czas jesteśmy w dobie covidu. Jedno krótkie pytanie, zwalniamy dzisiaj trenera Jerzego Brzęczka czy nie? Pół żartem, pół serio oczywiście pytam.
Nie, nie, jestem przeciwny zwalaniu wszystkiego. Przez całe życie byłem przeciwny zwalaniu wszystkiego na, trener, na trenerów. Żaden trener nie mówi piłkarzom idźcie, stójcie, nic nie róbcie, niech was rywal ogra do zera. Myślę, że gdybyśmy tu mieli José Mourinho albo Pepa Guardiolę, to przy tych naszych kłopotach na takich strategicznych pozycjach oni by też nic nie mogli zrobić i wtedy byśmy sobie otworzyli oczy, że może trzeba zacząć wymagać od piłkarzy, a dopiero później od trenerów albo od jednych i drugich.
No właśnie, trener Jerzy Brzęczek o tym zachowaniu Roberta Lewandowskiego powiedział niefortunnie. Dalej idzie Grzegorz Lato, który powiedział, że generalnie nie może być tak, że jeden zawodnik przyjeżdża na zgrupowanie w poniedziałek, a inni w środę. Jeszcze dalej byli też inni, którzy krytykowali też, że kapitan powinien takie rzeczy powiedzieć w szatni, walnąć pięścią w stół, nie na zewnątrz. Jak to było, pana zdaniem, z, z zachowaniem Roberta Lewandowskiego?
Mamy tutaj dwa aspekty. Robert Lewandowski jako bożyszcze kibiców, można powiedzieć taki piłkarski półbóg w Polsce, czy nawet Bóg, który jest, no, który jest, ma najmocniejszą pozycję, pozycję, jakiej nie ma nawet Zbigniew Boniek, a co dopiero mówić o Jerzym Brzęczku, który tam raptem dwa lata z kawałkiem prowadzi kadrę. I takiej osobie wszystko wolno. Natomiast Robert Lewandowski jest jeszcze kapitanem i on jest drugą osobą najbardziej odpowiedzialną po trenerze za to wszystko, co się dzieje. I ja jestem zwolennikiem tego, może to źle brzmi w ustach dziennikarza, ale jestem zwolennikiem y, prania brudów, jeśli one są we własnym gronie, a nie wychodzenie do kamer i robienia przedstawień przed tymi kamerami. A druga rzecz, jak sobie oglądaliśmy wszyscy chyba razem, żeśmy oglądali Niekochani, czyli ten film Łączy nas piłka, to tam mogliśmy się przekonać, że Jerzy Brzęczek samodzielnie żadnej taktyki ani składu nie ustala. On tę taktykę i skład y, przedstawia najpierw Radzie Drużyny, a więc Szczęsnemu, Krychowiakowi i Lewandowskiemu, a może przede wszystkim jemu. On omawia to razem z nimi, więc należało reagować dzień przed meczem, a nie tuż po meczu. Jeżeli Robert uważa, że droga Jerzego Brzęczka to jest droga w ślepy zaułek, to powinien się spotkać na kawie ze Zbigniewem Bońkiem i o tym porozmawiać, a nie, a nie trochę, bo to burzy tak naprawdę dobrą atmosferę i taki mir wokół tej kadry, bo taka wypowiedź niczego nie rozwiązuje, a, a robi takie duże zarysowania.
No, ry, rywal jeden z najgorszych z możliwych, można powiedzieć dzisiaj, bo Holendrzy nigdy nam specjalnie nie leżeli. Trochę jak Hiszpania, bo też grają dobry techniczny futbol, wymienność pozycji, ruchliwość. To charakteryzuje zawsze Holendrów i to nie są drużyny, z którym nam, krótko mówiąc, dobrze idzie.
Z tego co pamiętam, to graliśmy ich tu właśnie w tym miejscu jeszcze przed przebudową w starych czasach, gdy jeszcze mieliśmy Orłów Górskiego na murawie, natomiast, no natomiast dzisiaj nie mamy za sobą stutysięcznej publiczności. Trybuny będą puste, gramy trochę na neutralnym terenie. Wierzyć można tylko w to, że my lubimy po takim ostrzale, jaki spadł na drużynę, na trenera po meczu z Włochami, że lubimy pokazać tą ułańską fantazję i na zasadzie takiej, takiej rehabilitacji gdzieś nam coś wyjdzie, gdzie wiadomo, do tego, żeby zagrać czy na remis, czy cudem pokonać Holandię, no to musi się zmierzyć, złożyć kilka aspektów. Nasz najlepszy mecz w życiu, na przykład Płachety, który przypomnijmy, że dzisiaj gra, był dowoływany tu awaryjnie, więc to jest takie trochę szalonego wstawienie do składu, ale też to jest taki krzyk rozpaczy, nie mamy skrzydeł. Grosicki nie gra w klubie, Grosicki jest po problemach z łydką, a gdzieś jeszcze parę lat temu mieliśmy Grosickiego, na drugiej stronie mieliśmy parę Błaszczykowski-Piszczek. Dzisiaj to są tylko wspomnienia, dzisiaj to jest historia reprezentacji Polski, więc ja się pytam głośno, gdzie jest ten potencjał. Jak my nie mamy skrzydłowych, nie mamy playmakera, więc jak my mamy atakować? Lewandowski nie przekiwa dziesięciu Holendrów i nie strzeli bramki, więc, więc to nie ten trochę poziom, co możemy się bronić, ale gdzieś coś trzeba jeszcze do przodu zrobić. Więc ja liczę na to, że mm, cały zespół po prostu pokaże taką ambicję, takiego, taką wolę walki, ale nie takiej walki, jaką pokazał <laughs> Jacek Góralski we Włoszech, gdzie, pod, gdzie po jednym ślizgu już mógł mieć czerwoną kartkę, więc na coś takiego liczę.
Jeszcze kolejne dwie smutne wiadomości. Zmarł Andrzej Gowarzewski, tutaj uhonorowany przez prezesa Bońka, także dzisiaj jego książki można było w biurze prasowym otrzymać. No i zmarł Adam Musiał, też dobrze się panowie znaliście. Dwa duże ciosy dla polskiego futbolu.
No powiem, powiem uczciwie, że Andrzej Gowarzewski w tych ostatnich pięciu latach mieliśmy przyjemność z nim bardzo blisko współpracować jako portal Interia, byliśmy patronem wszystkich jego encyklopedii, wydawnictw. Uważam, że jest to olbrzymi cios dla polskiej piłki, bo nie widzę dzisiaj wśród dziennikarzy kogoś, kto by przejął pałeczkę po nim, bo jednak y, prowadzenie tych kronikarskich zapisków, które były znakomicie dopieprzone jego komentarzami takimi autorskimi, świetnie się to czytało, no to będzie wielka pustka. Ja się cieszę, że mimo krótkiego okresu niesnasek na linii yy, Gowarzewski, Basała i Boniek, strony potrafiły się porozumieć i, i powstało kilka fajnych wydawnictw, jak chociażby Puchary Polski, jak chociażby Biało-Czerwoni, takie, które po prostu są znakomitą pamiątką dla każdego kibica polskiej piłki. Wielka pustka, wielki żal. Ja inaczej niż do pana Gowarzewskiego per mistrzu się nie odzywałem. Ceniłem go za tą jego pasję, gdzie on w latach jeszcze osiemdziesiątych siermiężnej komuny, stanu wojennego, wszystko to robił za swoje pieniądze. To było jego naprawdę życie. To kroni, to, to był kronikarzem polskiej piłki, po prostu to była jego pasja. Nikt inny tego tak dobrze nie robił jak on.
I boję się, że to jest taka strata nie do zapełnienia, bo my żyjemy dzisiaj w dobie internetu, fajnych wyszukiwarek, mediów społecznościowych, ale tam nie znajdzie się wszystkiego. Nie znajdzie się tego, co jest gdzieś z lat siedemdziesiątych, sześćdziesiątych, pięćdziesiątych. On to wszystko znajdował nawet z okresu międzywojennego, gdy polska piłka się dopiero rodziła, prawda, i stawała na nogi. Wielka szkoda, wielka strata. Adam Musiał, no, człowiek bliski mi od początku mojej kariery dziennikarskiej, od lat tam dziewięćdziesiąt sześć siedem, gdy on pracował jako szef ochrony na Wiśle Kraków i jego, ja jestem góralem, on, on miał, mimo że jest Krakusem, miał góralski charakter, góralski sposób żartowania. Gdy ktoś go słabo zna i widział jego srogie spojrzenie, jego sposób żartu, mógł się przestraszyć bardzo, ale później się okazało, że to jest dobrotliwy, świetny człowiek, który miał oczywiście w życiu swoje problemy, które go w końcu moim zdaniem doprowadziło do trochę przedwczesnego odejścia z tego padału, ale uważam, że no, też wielka strata dla całej wiślackiej rodziny, dla rodziny Orłów Górskiego. Przecież to jest medalista Mistrzostw Świata siedemdziesiątego czwartego roku. Ja bym dzisiaj chciał mieć na lewej obronie nie przy całym szacunku dla Arka Recy i dla przyszłości, jaka przed nim się rodzi, dla Serie A, którą próbuje podbić. Chciałbym mieć dzisiaj Adama Musiała w wieku chociażby nawet trzydziestu lat. I byłbym spokojniejszy o to, że tam żaden Holender na spokojnie sobie nie będzie śmigał w pole karne.
Bardzo dziękuję, panie Michale, piąteczka. Dzisiaj Adam Musiał i Andrzej Gowarzewski grają w niebiańskiej drużynie. A z nami Michał Zichlarz, czyli człowiek, który bardzo dobrze zna futbol afrykański, czyli taki radosny, otwarty, wesoły. No dzisiaj tego futbolu otwartego i radosnego w wykonaniu reprezentacji Polski za wiele nie było.
To znaczy powiedzmy tak, może ta pierwsza połowa, czy te pierwsze fragmenty pierwszej połowy były dobre, czy nawet bardzo dobre w naszym wykonaniu. Niestety ta końcówka, ta końcówka słaba. No i niestety nie udało się po czterdziestu jeden latach pokonać Holandii. Przypomnijmy, że w, w historii gier z Oranje, z pomarańczowymi wygrywaliśmy z nimi trzy razy i za każdym razem tutaj na Stadionie Śląskim. Tym razem się nie udało. Jeszcze taka sytuacja z tej końcówki, siedemdziesiąta szósta minuta, faul Bednarka na Wijnaldumie. Taki no, można dyskutować, czy był karny, czy nie. I tu przypomina mi się taka sytuacja, kiedy, kiedy przygotowałem się, kiedy przygotowaliśmy materiały do katowickiego sportu odnośnie, odnośnie tego meczu pierwszego na Stadionie Śląskim pomiędzy Polską i Holandią. To była eliminacja Mistrzostw Świata do Meksyku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Mecz tutaj we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Prowadziliśmy dwa jeden i końcówka meczu i sędzia z Czechosłowacji też taką kontrowersyjną jedenastkę dla rywala podyktował po niby faulu Huberta Kostki na napastniku holenderskim, no ale na nasze szczęście wtedy Holender nie strzelił, wygraliśmy dwa jeden. No, no dzisiaj się nie udało. Depay na jeden jeden, potem kolejna bramka Wijnalduma, no i szkoda, prawda?
Czy po takim meczu dyrektor Marek Szkolnikowski T V P Sport napisał na Twitterze, że apeluje do prezesa Zbigniewa Bońka o dymisję selekcjonera Jerzego Brzęczka? Taka dymisja byłaby uprawniona, pana zdaniem, tuż przed Euro?
Trudne pytanie i, i, i ciężko odpowiedzieć na to pytanie. To samo pytanie dosłownie przed paroma minutami zadałem byłemu selekcjonerowi reprezentacji Polski Jerzemu Engelowi, który komentował to spotkanie dla Polsatu. On powiedział, że absolutnie no, żadnej zmiany nie, nie należy dokonywać. Trenera bronią wyniki, a akurat Jerzego Brzęczka broni no, awans, awans na Euro. Z drugiej strony no, też yy, przypominają mi się słowa Jana Tomaszewskiego, z, którego, z którym też no, niedawno rozmawiałem. On apeluje cały czas, że to jest nie tylko Euro, ale trzeba pamiętać, że przed Euro mamy trzy mecze w, elim- w eliminacjach Mistrzostw Świata, tak, no, za, za paręnaście dni, za niespełna miesiąc czeka nas losowanie mundialu.
Eliminacyjny.
Także no, te trzy mecze też no, w jakimś stopniu na pewno bardzo mocno ustawią eliminację do, do mundialu w, w Katarze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Także no, ciężka, ciężka decyzja i na pewno no, prezes Boniek będzie miał zgryza, prawda?
Nieprzespaną noc, tak można powiedzieć. W jakim sensie też bierze za to wszystko odpowiedzialność, bo jednak no to on wymyślił trenera Jerzego Brzęczka. Wiemy, że Zibi potrafi być uparty, ale potrafi też wszystkich zaskoczyć jakąś błyskotliwą decyzją, więc kto wie, nic nie jest zamknięte w teorii.
Zobaczymy. No, dzisiaj, dzisiaj no, niewiele brakowało, żeby, żeby osiągnąć korzystny wynik. To tak jak mówimy, no, ta, ta pierwsza połowa, czy te pierwsze fragmenty były dobre, czy bardzo dobre, no ale, ale no, gdzieś powiedzmy tak, no, w kolejnym meczu gdzieś z tą silną reprezentacją nie jesteśmy w stanie, nie jesteśmy w stanie no, za wiele zdziałać. Okej, no, były fragmenty dobrej gry, ale, no, no, ale jest kolejna porażka, umówmy się. W eliminacjach Mistrzostw Świata no, nie będziemy losowani z pierwszego koszyka, jesteśmy w drugim koszyku, więc na pewno trafimy na rywala pokroju Holandia, czy, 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 czy może nawet jeszcze ktoś silniejszy. A tak samo na Euro w czerwcu, no też, też będą bardzo silni rywale, z którymi trzeba będzie wygrywać, prawda?
Trener Jerzy Brzęczek też nie pomaga sobie tym, że jest taki, powiedziałbym, zamknięty i każde pytanie dziennikarza odbiera jako atak. Nie jest trochę tak, że brakuje mu luzu? Ostatnio ja obserwuję na Twitterze nigeryjską reprezentację akurat, bo bardzo też lubię afrykański futbol. Tam e, takie fajne zdarzenie, e, oficer prasowy nigeryjskiej federacji tam śpiewa, tańczy z zawodnikami. Czy polskiej piłce nie brakuje luzu? Czy trenerowi też trochę nie brakuje luzu? Przez to sobie nie pomaga po prostu. Piłka to rozrywka, piłka to, to coś wspaniałego tak naprawdę, a my tak bardzo lubimy się bardzo zamęczać tą piłką. O, tak to męczy nas piłka trochę, tak?
No akurat jeśli chodzi, jeśli, jeśli właśnie rozmawiamy o Nigerii, to też wspomnimy, wspomnimy o ich ostatnim meczu z Sierra Leone, kiedy prowadzili <laughs> cztery zero po dwóch kwadransach i skończyły się na cztery do czterech.
No tak.
No, <laughs> nie wiem, czy press officer wtedy, wtedy tańczył, ale, ale okej, ale wracając do twojego pytania, to, to na pewno trener Brzęczek czuje się no, atakowany ze wszystkich stron, jest pod presją.
Dlatego pewnie no, takie, a nie inne reakcje z jego strony. Gdzieś no, przed meczem tutaj na Stadionie Śląskim, przed meczem z Ukrainą, e, rozmawiałem z ludźmi z Ukrainy, oni mówili, że no, wiadomo, no, Szewczenko ma trochę inny status na, na, na Ukrainie niż, niż Jerzy Brzęczek u nas, ale no, też reaguje, że tak powiem, różnie. Kiedy gdzieś tam zostanie skrytykowany, mówię tutaj o Szewczence, to też no, do dziennikarzy no, różnie podchodzi, odmawia na przykład wypowiedzi, także no, taki trochę tutaj w przypadku naszego selekcjonera taki syndrom oblężonej twierdzy, być może takie, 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 a nie inne reakcje.
Dziękuję bardzo. Michał Zichlarz po raz pierwszy w, na vlogu Cioną po Oczach, ale mamy nadzieję, że nie ostatni. Na vlogu Cioną po Oczach debiutuje Maja Strzelczyk. Witam serdecznie na świeżo po łączeniu dla Kanalu Plus. E, powiedz, no moim zdaniem mecz był cały czas pod kontrolą Holandii. Nie wiem, jak ty to oceniasz, ale, ale tak to, tak to wygląda. Od trzydziestej minuty szczególnie.
No myślę, że możemy śmiało powiedzieć, że przegraliśmy tylko jeden do dwóch, chociaż jeszcze po tej pierwszej połowie na pewno mieliśmy rozgrzane serca i nadzieje ogromne, że uda nam się to dowieść, chociaż remis, no ale i tego się nie udało, dwie bramki w siedem, zdaje się, minut i no niestety. Chociaż dobra informacja jest taka, że Włosi wygrali, więc nie ma takiego gorzkiego posmaku tej porażki, że a, mogło się udać, więc no jest jak jest.
Przynajmniej tyle. Głos kobiecego optymizmu. E, trener Jerzy Brzęczek powinien zostać twoim zdaniem zdymisjonowany przez prezesa Bońka, czy za wcześnie na ta, takie ruchy i powinno mu się dać dograć Euro, ponieważ na, na nie awansował. Są też takie głosy. Chociaż dyrektor T V P Sport Marek Szkolnikowski apeluje dzisiaj na Twitterze do prezesa Bońka, że trzeba zwolnić trenera Brzęczka.
Tak, widziałam. No ja absolutnie na pewno nie pokuszę się tutaj o wygłoszenie takiej opinii. Z tego, co się orientowałam, miał być to poniekąd mecz o posadę, ale nie było powiedziane, że mecz musi być wygrany, więc być może ten wynik ratuje pozycję trenera. Myślę, że się o tym wszyscy niebawem przekonamy. Atmosfera na pewno jest gęsta, no ale była też wcześniej i żadne drastyczne decyzje nie były podjęte, więc zobaczymy, jak to się wszystko potoczy.
Apel Marka Szkolnikowskiego dziwny, nie dziwny. W sumie my dziennikarze nie jesteśmy chyba od tego, żeby apelować do kogokolwiek, prawda? Raczej opisujemy rzeczywistość.
No ja też nie jestem chyba od tego, żeby to oceniać. Tam w social mediach się dzieje dużo, może o to tam właśnie chodzi, żeby podkręcać atmosferę. Każdy tam ma prawo wyrażać em, swoje emocje, więc niech tak zostanie.
Tak, jest gorąco, to prawda. Powiedz o swoich najbliższych planach, poranki Weszło F M i coś, coś jeszcze, czymś jeszcze zaskoczysz e, telewidzów, fanów też licznych.
To jak powiem, to nie zaskoczę. Ale nie, no niestety w tym tygodniu bez poranków. Bardzo ubolewam, bo Nie uwielbiam wstawać o piątej, ale uwielbiam
Kontakt ze słuchaczami.
o, bardzo. A przez to, że byłam tutaj na Śląsku i już od piątku mam mecze, a dopiero jutro wracam do Warszawy, czyli w czwartek, bo nie wiem, czy to transmitujemy na żywo. Jesteśmy na żywo?
Nie, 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 spokojnie.
Dobra, czyli być może jest czwartek, ale dla nas jest środa, więc ja dopiero jutro wracam do Warszawy i niestety nie było gdzie upchnąć, brzydko mówiąc, tego poranka, bo weekend znowu jest zajęty, więc mocno pracowo teraz.
Maju, wszystkiego dobrego ci życzymy. Piąteczka covidowa również tak. Poznaliśmy się. Może kiedyś Maja...
Face to half face w zasadzie.
Może kiedyś Maja właśnie zagości na dłużej na vlogu Cioną po Oczach. Nie trzymamy cię. Do zobaczenia.
Dobry wieczór. Witamy na pomeczowej konferencji prasowej selekcjonera reprezentacji Polski Jerzego Brzęczka. Zapraszam do zadawania pytań.
Dobry wieczór, panie selekcjonerze. Dobry wieczór, Kuba.
Dobry wieczór, witam.
Dwa pytania, panie trenerze. Pierwsze pytanie. Ten mecz przegrany po pewnie dużo lepszej grze niż w meczu z Włochami, ale czy pan może powiedzieć, że dzisiaj ta drużyna grała tak, jakby pan chciał, bo z jednej strony były dobre momenty w ofensywie, ale z drugiej strony, co przyznał zresztą trener Holendrów, już w pierwszej połowie oni mogli strzelić trzy bramki i tam albo centymetry, albo szczęście, albo Łukasz Fabiański sprawiały, że, że tych bramek nie było, no i ta niefrasobliwość w defensywie na pewno się w oczy rzucała.
Ja myślę na pewno, na pewno jeżeli patrząc na przebieg całego spotkania, to było, e, uważam, dobre spotkanie z takim przeciwnikiem. Oczywiście te kwestie, o których pan powiedział, te sytuacje w pierwszej połówce, kiedy e, trzykrotnie nam podcięto te piłki za linię naszą obrony, z tego mieliśmy problemy, to skorygowaliśmy w drugiej połówce w ustawieniu. Takich sytuacji już e, Holendrzy nie stwarzali, dlatego też pozostaje pewien niedosyt, że bramki straciliśmy po rzucie karnym i po rzucie rożnym.
I drugie pytanie. Skończył się jakiś tam etap. Niektórzy mówili The Last Dance, przynajmniej w tym roku. Ja przed meczem wrzuciłem na Twittera takie pytanie, taką sondę. Czego kibice życzą przed meczem tym z Holandią? Reprezentacji Polski. Zwycięstwa, porażki, czy jest im to obojętne? tysiąc dwieście osób wzięło w niej udział, więc jest to jakaś grupa. sześćdziesiąt procent życzyła porażki, dwadzieścia procent życzyło zwycięstwa, dwadzieścia procent powiedziało, że jest to obojętne. Ma pan pomysł na to, co można zrobić, żeby w takiej atmosferze nie przygotowywać się do turnieju Euro dwa tysiące dwadzieścia jeden, bo no jest to sytuacja bezprecedensowa, kiedy no dość duża grupa kibiców życzyła panu właściwie zwolnienia poprzez porażkę ewentualną, czy ewidentną, przepraszam, reprezentacji Polski.
Niech mi pan powie, ile milionów żyje w Polsce?
trzydzieści osiem i pół.
Jaki to jest procent tysiąc dwieście osób?
No tak, ale wie pan, każdy sondaż ma to do tego, że nigdy się nie pyta trzydziestu ośmiu milionów, tylko jakąś grupę respondentów.
Ale to wie pan, nie, nie, ale nie, nie interesują mnie sondaże, nie jestem za sondaże odpowiedzialny, tak więc wie pan, tak więc okej, jest, jest taki sondaż, ktoś sobie może zrobić, jest taki wynik, ale ja koncentruję się na mojej pracy.
Dobry wieczór, panie trenerze, dobry wieczór, Kuba. Mam takie pytanie odnośnie oczekiwań społecznych. Czy my żyjemy w Matrixie, czy też ten Matrix jest gdzie indziej? Ponieważ w Polsce są takie oczekiwania, że będziemy grali jak równy z równym, jeżeli chodzi o potęgi piłkarskie, takie jak Włochy czy Holandia. Tymczasem mam wrażenie, że obie drużyny pokazały nam miejsce w szeregu, czyli gdzieś mniej więcej czternaście dwadzieścia w Europie. Czy takie jest rzeczywiście nasze miejsce i nie mamy prawa oczekiwać więcej tak naprawdę w starciu z potęgami tradycyjnymi europejskiego futbolu? A drugie pytanie o... Chciałbym rozwiać wątpliwości, ponieważ pojawiło się, było nie było poważnej persony Marka Szkolnikowskiego, dyrektora T V P Sport, na Twitterze, że ten mecz miał być o pana posadę. Czy miał pan jakiekolwiek sygnały od prezesa Bońka, że rzeczywiście to jest mecz o pana posadę? I uzupełnieniem dyrektor Szkolnikowski apeluje o pana dymisję na Twitterze. Jest to niecodzienne, bo jednak jest to potężny partner medialny reprezentacji Polski także i Polskiego Związku Piłki Nożnej. Dziękuję.
Proszę. <laughs> Ja myślę, że jeżeli chodzi o jakąkolwiek rozmowę, czy też sytuację związaną z prezesem Bońkiem odnośnie tego spotkania i, i, i jakichś sugerowania wyniku pozytywnego czy negatywnego i w tym momencie mojej przyszłości takiej rozmowy nie było. Ja powiem szczerze, tak, akurat nie mam Twittera, to mnie za bardzo nie interesuje i nie żyję mediami społecznościowymi, ale jeżeli pan tak mówi, wydaje mi się, że jeżeli ktoś jest dyrektorem sportowym redakcji, redakcji sportowej, szefem, nie wiem, czy to jest akurat odpowiednia osoba, która ma decydować o, o losach selekcjonera, ale oczywiście każdy ma do tego prawo, ja się do tego nie będę ustosunkowywał.
A z nami nasz stały ekspert tygodnika Piłka Nożna i strony Kielecki Futbol. Witam cię serdecznie, Jaromir Kruk we własnej osobie. Cześć. Jarku, powiedz jedną rzecz. Czy ciebie przekonały tłumaczenia Jerzego Brzęczka, że po pierwsze z Robertem Lewandowskim jest wszystko w porządku, między nimi oczywiście mam to na myśli, oraz to, że nie było żadnej mowy o jego dymisji i że nie było żadnych wątpliwości w głowie prezesa Zbigniewa Bońka?
Nie, nie przekonało mnie nic ostatnio te, te spotkania z Włochami i Holandią. Był na pewno postęp, jeżeli chodzi o w porównaniu do meczu, który odbył się na wyjeździe w Italii, a teraz, ale no nie jest dobrze, bo nie potrafimy wygrywać z drużynami silniejszymi, które są od nas, przewyższają nas potencjałem, bo nie mamy pomysłu na to. No i tak można by się było doczepiać wielu detali. No nie podoba mi się to i z drugiej strony jak tu, jak tu myśleć w ogóle, jak to będzie na Euro. No pojawiło się mnóstwo wątpliwości akurat ostatni mecz w tym roku i na pewno rozmawiamy w gorszym nastroju niż rozmawialiśmy w październiku, bo byliśmy zachłyśnięci tymi zwycięstwami Polski Z Bośnią trzy zero, wcześniej remisem z Włochami, który dawał jakieś nadzieje, chociaż Włosi mieli więcej sytuacji niż my. Zwycięstwem z Finlandią, jeszcze w dobrych nastrojach rozmawialiśmy po meczu z Ukrainą, ale to wszystko się pogorszyło.
Te mecze pokazują nie, nie tylko tyle, że nie potrafimy grać z potęgami, bo to wszyscy wiedzą. Powiedziałeś mi w trakcie rozmów tutaj prywatnych, nie do kamery, że jesteśmy gdzieś w okolicach szesnastego miejsca w Europie, pewnie w okolicach dwudziestego miejsca na świecie. To gdzieś chyba to, co powiedziałeś mi prywatnie, odpowiada temu, co, co się dzieje, co widzimy.
No tak, Liga Narodów pokazuje to miejsca dwanaście szesnaście. Akurat tak jakoś dziewięć, dziewięć, nawet nie, dziewięć dwanaście mamy Ligę, Ligę Narodów, mamy miejsca dziewięć dwanaście i tak mi się wydaje, że taki potencjał, no dziewięć to już jest tak w porywach, bo tak na pewno są druż-, na pewno są drużyny w tym samym, na tym samym miejscu w grupach były drużyny lepsze od nas.
A na świecie dwadzieścia,
Proszę zobaczmy, jak, jaki postęp zrobili Duńczycy. Walczyli do samego końca o zwycięstwo w Lidze Narodów w tej dywizji A z Belgami, ale mają Christiana Eriksena na rozegraniu i tutaj największym problemem jest u nas chyba zestawienie linii środkowej, tak żeby my nie potrafimy wykorzystać potencjału tego, co mamy, a nie mamy takiego też znowu słabego potencjału. Pojawiło się dużo młodych, zdolnych zawodników, ale możemy tak powiedzieć, że inni mają jeszcze lepszych, bo tak w Holandii chyba sześciu czy siedmiu zawodników, którzy dzisiaj wyszli.
we Włoszech piętnaście.
We Włoszech było jedenastu w tej drugiej kadrze, a w sumie było dwudziestu, którzy grają w Lidze Mistrzów, czyli my na przykład wystawiamy w pierwszym składzie we Włoszech Recę, który gra w Crotone, a do reprezentacji Włoch w tym rezerwowym niby składzie, ja się nie zgadzam z tym rezerwowym, nie wychodzą zawodnicy z Atalanty, którzy, którzy grają regularnie, regularnie w Lidze Mistrzów. To pokazuje, jaki jest potencjał i do czego trzeba dążyć. No druga sprawa, no też wygraliśmy z Ukrainą, wygraliśmy z Ukrainą, która ma piłkarzy na co dzień grających w Lidze Mistrzów, czy to w Szachtarze, czy to w Szachtarze, czy w Dynamie Kijów. Mamy potencjał taki, jaki mamy i pytanie się pojawia, czy z trenerem Brzęczkiem potrafimy ten potencjał wykorzystać i pytanie drugie, czy piłkarze dają z siebie wszystko w każdym meczu, czy potrafią i być może nie dociera do nich to, co trener Brzęczek im przekazuje, albo tego nie potrafi im przekazać, co powinien im przekazać, bo
Jarek, ale gdybyś ty był prezesem Zbigniewem Bońkiem, wyobraźmy sobie to przez chwilę, zwolniłbyś Brzęczka czy nie? Tylko proszę jednoznacznie odpowiedzieć.
ja bym się... No nie, nie odpowiem jednoznacznie, powiedziałbym pomidor teraz w tym momencie.
Selekcjoner Jerzy Brzęczek swoją posadę, kochani, utrzymał. Nie oszukujmy się. Zagrał dobre trzydzieści minut z Holandią, utrzymał się w Lidze Narodów. W związku z tym prezes Zbigniew Boniek pewnie, znając go, powie, że nie ma powodu do zmiany trenera, ale gdyby kibice o tym decydowali, to utopiliby trenera Jerzego Brzęczka dosłownie w łyżce wody. Jest wręcz znienawidzony przez opinię publiczną, ale czy to się przełoży na wyniki, czy to oznacza, że Euro dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie nieudane? Za wcześnie wyrokować. Wiemy jedno, zostaje na stanowisku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach vloga Cioną po oczach.